Z ponadmiesięcznym opóźnieniem ruszył obiecywany przez Ministerstwo Zdrowia program profilaktycznego leczenia dzieci chorych na hemofilię. Najmłodsi pacjenci będą dostawać czynnik krzepnięcia krwi, który zapobiega wylewom powodującym niepełnosprawność. Lekarze zwracają jednak uwagę, że ministerstwo nie najlepiej wybrało w przetargu lek. Szczegóły zna Małgorzata Wiśniewska.
Wystarczy delikatne zwichnięcie w kostce, żeby nastąpił wylew.
U półtorarocznego Adriana, który ma hemofilię, nie widać jeszcze choroby. Każde uderzenie kończy się bolesnym wylewem, który niszczy stawy.
Mi się niejednokrotnie łzy kręcą, kiedy widzę cierpienie mojego dziecka.
Dotychczas chorzy na hemofilię dostawali lek dopiero po wylewie. Teraz dzieci będą dostawały lek profilaktycznie trzy razy w tygodniu, po to, by takich wylewów w ogóle nie było. Rzecz w tym, jaki to będzie preparat.
Zakupiono czynnik osoczopochodny, który jest o czterdzieści procent droższy od czynnika rekombinowanego.
Lekarze i pacjenci są zdziwieni, że resort wybrał droższe i mniej bezpieczne leki produkowane z ludzkiej krwi zamiast tańszego syntetycznego preparatu.
Pewne grupy wirusów nie są przenoszone w tych lekach i zdecydowanie optujemy za tym, żeby dzieci chore na hemofilię miały dostęp do tych leków ze względu na ich bezpieczeństwo.
Resort wyjaśnia, że przetarg zorganizował w ekspresowym tempie, ale wybrano leki o podobnym stopniu bezpieczeństwa.
Potencjalne ryzyko, jeżeli istnieje, istnieje takie samo dla czynników rekombinowanych pierwszej generacji, jak i dla czynników osoczopochodnych.
Polska jest jednym z ostatnich krajów w Europie, gdzie pacjenci nie dostawali profilaktycznie leków na krzepnięcie krwi. Tylko u nas jeszcze widuje się na wózkach dzieci chore na hemofilię. Leczenie profilaktyczne sprawi, że mały Adrian nie będzie niepełnosprawny. Takie profilaktyczne leczenie to szansa na normalne życie. Skoro jednak ma być podawane systematycznie i do końca życia, dla lekarzy i dla pacjentów ważne jest, by mieli do niego pełne zaufanie. Małgorzata Wiśniewska, Panorama.